A więc do dzieła oats. Oats mamy z corn oraz rice. Następny bamboo shoot. Corn oraz rice. Znowu? Mhm. Ciekawe. Sezam. Rice i kawa. Asparagus. Scallion i corn. I ostatni soybean. Bean i rice. Ok, mamy bambus i asparagus. Mamy sezam. Tutaj nie zauważyłem takiej jednej rzeczy, że te kwiatki rosną na trawie. Dlatego tam nie chciało coś urosnąć. A w międzyczasie, żeby nie marnować czasu, dobra, zobaczmy ten Tinker's Lava Wood. Zwykłą deskę, wylewamy lawę. Ok, mogę podnieść. Więc zróbmy tak. Faucet. Dobra, tutaj to mogę dać. O, teraz mogę wylać. Dobra, jest lava wood. A drugim jest firewood. A, i to się craftuje. Ok. Dobra, dajmy to już tutaj, gdzie powinno być. No dobra, ale zróbmy jakieś następne osiągnięcie. Silky Cloth. Czy ja to jestem w stanie zrobić w ogóle? Nie silky, tylko silky. Jewel. Haha, emerald jest potrzebny. osiem nitek złoto, to jestem w stanie zrobić, tylko emerald. osiem, szesnaście, trzydzieści dwie nitki, cztery sztabki złota. Okej, mamy Mystical White Seed. To nie działa? Okej.
Dobra, silky clothy są. Um, emerald powinienem mieć jakiś, myślę. Peridot. O, jest emerald. Jeden. Silk Touch Modifier. Silk Tribbles e, mogą zostać dodane do narzędzi, by dać im Silk Touch. Na razie mi to nie jest potrzebne. Smite. Graveyard Soil. Graveyard Soil. Dirt, Bone Meal i Rotten Flesh. Heals Undead. Leczy nieumarłych. Konsekrowana ziemia do, by dostać Smite. Consecrated Soil. Jak to się robi? A, przepala się. To od razu to zróbmy. Ta już rani nieumarłych. I skrzyneczka kolejna. No i został ten Mending Moss. W tym momencie, no to to na razie zostaje. To zostaje, bo jest drogie. Okej, coś tu urosło. Jest soybean. Mogę zrobić żółty, zwykłe seedy i właśnie ten. A jeśli chodzi o rzeczy z Mystical, będę odkładał je w osobnej skrzynce. Soja. Basic Automation. Block Breaker. Redstone Torch, Iron, Pick, Iron Pickaxe i trochę kamienia to mam. To jest i Block Breaker. Ten bag opener ewentualnie jeszcze. Może będzie w miarę tani. siedem stone'a, żelazo i skrzynia. I to jest loot bag opener, również niepotrzebne mi w tym momencie. Krówki się pojawiły w końcu. W ogóle nie chcę rosnąć przez twerkowanie. Szkoda. I pojawiło się w końcu.
Okej. Okej, dobra, ciekawe. Następne. Forever Alone. Celery. Seed. Zwykły seed i soybean. Pyk. Crucible Inserter. Quick Dropper. Combustion Collector. I Golden Spikes. Crucible Insert. No właśnie, dużo żelaza. Szkoda mi na razie żelaza wydawać na to. Golden Spikes też nie będzie mnie stać. Też idzie bardzo dużo złota. Mm. A to da tylko mi expa, co mi nie jest aktualnie mega potrzebne. Następne, Better Storage. To jest ostatnia już zakładka, którą w tym momencie mogę robić. Dirt Chest dziewięć tysięcy. Był Dirt Furnace, teraz będzie Dirt Chest. osiem Dirta i zwykła skrzynka. Dirt Chest dziewięć tysięcy. Możesz zrobić Dirt Chest, by magazynować stack, stack of dirt. Mega przydatne. Ogólnie jak sobie położymy ten dirt, dirt chest, w środku jest książka. Witamy w, w ziemistej skrzyni dziewięć tysięcy. Mamy nadzieję, że będziesz zadowolony przez wiele lat z składania stacków dirta w naszym narzędziu magazynującym. Jeśli to dobrze tłumaczę. No i jest dalej jeszcze. Nawet tego mi się nie chce czytać i tego już nie możemy tu włożyć z powrotem. Tutaj można tylko dirta trzymać, także useless. Co to jest następne? Copper chest. Jak się robi copper? O, jest copper alchemical dust. Mm, czyli żeby zrobić miedź, potrzebny jest gunpowder oraz pumpkin. Na razie niech się tu robi złoto, a później zrobię sobie copper. O panie, to aż tyle się dostaje?
Ulala. Tego się nie spodziewałem. Um, to może Stone Storage. Dense. Stone Storage. osiem stone'a, a tutaj Stone Storage Upgrade, czyli stone i szkło. Ok, jest żółty. Już tutaj. Ok, najpierw zróbmy to. Teraz to. Niech tylko to zaliczy. Ok, i to. I kolejne zadanie zrobione. Hmm. Taka dużo większa skrzynka. Tylko że tego nie można otworzyć z boku. Trzeba klikać od frontu. Hmm, ciekawe, ciekawe. O. A dźwięk ma skrzynki. Powinna być jakaś taka, taki głębszy ten dźwięk. Jakby to z kamienia się otwierało. No ale dobra. Co to jest? Stone Junkbox. Junkbox. Stone slaby. Dobra. I dance. No dobra. I coż to jest? Nie wiem. No dobra. Stone Queue. Q. A jednak będzie potrzebny mi jeden redstone. I to. Mm-hmm. Wyrzuca przedmioty w takiej samej kolejności, jakiej były wkładane. Nie wiem, niepotrzebne. Ważne, że loot chest jest. I ostatnie to jest anti-barrel. Anti-barrel. Ulala. Tu idzie diament, ender chest, blok kwarcu. Dobra. To na razie zostaje. Wyrosło już celery. Czyli seler? Prawdopodobnie.
Forever Alone. Poziom siódmy. Lettuce i Leek. Lettuce to jest soybean i celery. Leek. Leek to jest scallion i celery. Ok, trzeba iść spać. A w tym czasie lecimy dalej z Better Storage. Drawer. Trochę za drogie jak na mój aktualny stan surowcowy. Uncolossal Chest. Uncolossal Chest. Tego jest potrzebne dwadzieścia sześć. I potem zrobić core i interface. Aha. dwadzieścia sześć. Chest core i chest interface. Chest core jedno żelazo, a do interfejsu nie trzeba żelaza. Mm, trzy na trzy na trzy do dziesięć na dziesięć na dziesięć. trzy na trzy na trzy. Okej. Wooden Colossal Chest. Tak to wygląda. No i tutaj z tych slotów. Uuu. Jest całkiem sporo. Rzucimy sobie tutaj. Nagroda i tak, to jest skoprowa, no to będzie trzeba wszystko zrobić, ale z kopru i Uncolossal. Copper. No właśnie. Dużo, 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 dużo. A Uncolossal Chest to jest Colossal Chest Wall i zwykłe drewno. No to zróbmy tak. Zróbmy już dwie, niech sobie będzie. No i Uncolossal Chest to jest taka malutka skrzyneczka. Taka śmieszna. I to było na tyle z takich osiągnięć, które w tym momencie już mogę zrobić. Trzeba odblokować po prostu Mystical Flora i robić najgłupszy mod, jaki powstał, czyli botanię. Ale do tego jest potrzebne Mystical Flowers, więc skupmy się w tym momencie już totalnie na tym.
Żółty z białym wychodzi brązowy. Dobra, niech się tutaj już robi. Brązowy i sugarcane będzie potrzebne. A więc przenieśmy to w takim razie. Żółty, biały, bo to powstanie brązowy, a potem brązowy będzie się od razu robił już z trzciną cukrową. Melony będą potrzebne. Sobie od razu je zasadzę. Mhm. No to się będzie już krzyżowało tutaj wtedy. Okej, jest leek. Jest lettuce. A czy konewka zadziała na mistyczne kwiaty? Chyba ro-, tak, dobra, konewka na to działa. To w ten sposób będę mógł przyspieszać. No i lettuce. No i lecimy dalej. Tier ósmy, sześć. Rhubarb. Sugarcane oraz lettuce. Tutaj coś się stało. O, dobra, jest brązowy. Dobra, brązowy to jest z trzciną da szary. Od razu wskoczyło, jak pięknie. Następny spinach. Spinach. Lettuce i kaktus. Następny broccoli. Broccoli. Lettuce, soybean. Następny seaweed. Lettuce, celery. Okra. Leek, bean. Artichoke. Arti... Artichoke. Asparagus, lettuce. Jest seaweed. To jest czerwony i żółty. Żółty mam, a czerwony to jest niebieski, niebieski to jest cyjan i biały. Cyjan, biały. Artichoke. To już się zrobiło. Tutaj co mamy? Spinach.
Jest blue. I teraz blue łączymy z brązowym, <clears throat> białym, żółtym, mm, mm, żółty, brązowy, żółty i biały. O, czerwony. I zielony. Bardzo ładnie. Czerwony z żółtym, czerwony z niebieskim. Magenta to jest pomarańczowy i fiolet. E, pink to jest fiolet i cyjan. Light grey to jest grey i white. No i czarny. Magenta i blue. W tym czasie wróćmy do tutaj okra. Jest już. Tier dziewiąty. Trzy sztuki. Cabbage, kabag. Kapusta to jest brokuł i lettuce. Water chestnut. Um, sezam i seaweed. I ostatni jest peas, groszek. I to jest soybean okra. W tym czasie tak, mamy limonkę. Róż. Mamy peas. To trzeba dać w takim razie poziom w dół. I tier dziesiąty. O, widziałem już. Ile tego tam jest? Pięć. To cóż, lecimy. Peanut. Orzeszki ziemne robi się z peas i bamboo shoot. Cauli. Cauliflower. Mm. Kalafior. Cabbage, lettuce. Brussel. To są brukselki. Cabbage, peas. Cucumber, ogórek. Peas, okra. I ostatnie tea, herbata. Seaweed, soybean. Jest czarny, jest light grey.
I Mystical Flowers zrobione. Mystical Flora odblokowane. A Mystical Flora to jest tutaj. I możemy zacząć od tego i od tego, aczkolwiek e, to jest początek. Petal Apothecary. Petal Apo. Petal Apothecary. Wiem, dlaczego nie wyszukuje mi. <clears throat> Tutaj questbook to pyk. I teraz już mi powinno wyszukać. I cyk, Petal Apothecary. Mm. Do zrobienia od razu. Um, najwięcej mam tych, więc zróbmy z tego. I zaczynamy najgorszy możliwy mod.